Cześć Wam wszystkim. Dzisiaj wymiana oleju w dużym John Deere. Najpierw damy mu się trochę rozgrzać, przejdziemy się kawałek. Trzeba go powoli szykować do wiosny na nową działkę. Będzie miał tam trochę roboty, więc yy, świeży olej mu nie zaszkodzi. Dzisiaj wymiana oleju w silniku. Pewnie w przyszłym tygodniu zmienimy olej w moście i w zwolnicach. Po tej operacji zamierzam z powrotem założyć wał napędu, zobaczyć, czy ustanie huczenie, które się pojawiło jakiś czas temu. Możliwe, że to jest efekt złego oleju. Teraz zalejemy wszystko oryginałami John Deere'a, więc mam nadzieję, że problem ustanie. Zobaczymy dalej, jak to będzie działało. Mam nadzieję, że wróci przedni napęd do żywych i będzie można spokojnie nim pracować już w cztery na cztery, nie tak jak do tej pory, tylko z napędem na tylną oś. No to jedziemy się kawałek przejechać. Chyba już wystarczy, więc bierzemy się za spuszczanie.
O kurczę. Pięknie spłynął. Niestety zawsze się musi trochę rozlać przy odkręcaniu filtra. Korek wyczyszczony.
Tu jeszcze spokojnie sobie ścieka. Damy temu chwilę. Za ten czas wyczyścimy miejsce do, na filtr. Niestety, adaptacja do ładowacza wybitnie utrudnia pracę przy tej maszynie, ale na razie nie zdejmuję. Zobaczymy. Yy, może jeszcze będzie założony, a może zostanie zdjęty całkiem. Za ten czas, kiedy jeszcze ścieka olej z silnika, możemy zacząć szykować sobie olej do wlania. Ja stosuję olej John Deere'a plus pięćdziesiąt. Wychodzi względnie w dobrej cenie. Kupuję wersję z beczki. Filtry również zakładam oryginalne. Ja stwierdzę, że lepiej położyć parę złotych więcej i to dosłownie parę, bo różnica w filtrze oleju to jest kilka złotych między oryginałem a zamiennikiem. A tak wiemy, że na pewno zakładamy to, co powinno być.
Dobrze, filtr mamy założony. Tam jeszcze coś tam sobie spokojnie kapie, więc niech sobie kapie. No, praktycznie przestało już lecieć, więc zakręcamy korek. Raz, jeszcze. Wezmę tam przetrę. I przystępujemy do nalewania oleju. Do silnika w modelu szesnaście czterdzieści, jak również w kombajnie dziewięćset czterdzieści dwa wlewam osiem i pół litra oleju. Słonik zdecydowanie ułatwia tą operację. Raz, że łatwo jest odmierzyć ilość potrzebną, a dwa, samo wlewanie jest o wiele łatwiejsze niż używając lejków czy i kanisterka. Jeszcze dla formalności sprawdzić poziom na bagnecie. Idealnie. Górne położenie. Można uznać, że operacja zakończona sukcesem.
A Wam dziękuję za obejrzenie. Zapraszam do subskrypcji. E, oczywiście polajkowania tego odcinka. I zapraszam wkrótce do następnych odcinków. Do zobaczenia.